O, na tym można trenować bicki, kochani, dzień dobry. Obiecałem, obiecałem i obietnicy dotrzymałem. Jest ostatnia w tym roku przedświąteczna, prawie świąteczna komiksowa polecanka. Miliard tomów, różne, różniste, różnistaste. Chodźcie, pogadajmy sobie o komiksach. Będzie ciekawie, będzie specyficznie, będzie dużo polecajek, takich, które nie są tylko marvelowe. Wszystko leży pode mną, zastanawiam się, od czego zacząć. Może zaczniemy od tego, bo to wygląda dziwnie, bo to ma dziwny wymiar. Oczywiście nagle komiks wydało Project Standstill i to jest bardzo fajna historyjka, która opowiada o... To jest taki troszeczkę kryminalnik, troszeczkę filmik akcji, że jest sobie ziomek, który wynalazł coś, co pozwala zatrzymać czas. I oczywiście jest pewna agencja, która pomyślała, musimy położyć na tym łapska, no nie? I kto na to naprawdę kładzie łapska, to nie jest, musimy odkryć to. I zaczyna się pojedynek, ale pojedynek przy zatrzymywaniu czasu. Czyta się to bardzo szybko. Jakby było to pisane i rysowane pod film. To jest film akcji, który aż błaga się, żeby go zekranizować. A muszę przyznać, że nie mogłem wręcz przestać czytać. Musiałem sobie... Tak naprawdę tutaj jest dusza takiego kryminału noir troszeczkę. Mimo tego, że tak naprawdę głównie to jest jednak właściwie komedia akcji, która ma kilka bardzo mrocznych scen. Świetna rzecz, dobrze narysowana, dobrze pokazana. Naprawdę polecam jako fajną odtrutkę, jako coś innego, jako też ten inny format, który pozwala nam trochę inaczej czytać, dla mnie dużo szybciej. I to też pokazuje, że ten komiks jest pisany po to, żeby tempo narzucać. Project Standstill, świetna rzecz. Dalej, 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 zobaczmy. O, coś, co mnie zaskoczyło pozytywnie, bo będzie tutaj troszeczkę negatywnych rzeczy, ale pozytywnie. Tomek Marchewka napisał kolejnego Cyberpunka, tym razem Kickdown i dlaczego mówię, że zaskoczyło mnie to pozytywnie? Ponieważ Trauma Team mi nie podeszła i zauważyłem, że jest pewien taki schemat. Musimy opowiadać negatywnie, żeby było negatywne zakończenie, żeby było mroczne, bla, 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 bla. I przez to trochę zanurzamy się i zagłębiamy w tym mroku w cudzysłowie, tak naprawdę nie dając ani odrobinki mroku i to po prostu wygląda przewidywalnie. Ale historia o wychodzącej z więzienia super babce, która idealnie potrafi jeździć autkiem najszybciej na świecie, która chce teraz mieć oczywiście ostatni skok i jeżeli ten skok się uda, to wszystko, ale wszyscy myślą, że ona współpracuje z jakimiś policjantami, czy policjanci, może niekoniecznie. I czy ona naprawdę współpracuje, czy nie, świetnie wciąga i znakomicie jest przez Tomka Marchewkę poprowadzona. Ponieważ wydaje się, że to jest oczywiste, kto tu będzie kim, ale udaje mu się bardzo dobrze ukrywać twist i tak długo budować opowieść, która nawet w zasadach cyberpunka, tego świata, będzie Trzymała się tego, o musi być bla, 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 musi być mrocznie, musi być depresyjnie, nikt nie wygra, bla, bla, bla. Ona się trzyma tego, a jednocześnie potrafi cię zaskoczyć. I to zaskoczenie na końcu jest dla mnie najmocniejszą stroną tego komiksu, bo jesteś przekonany do końca, że wszystko wiesz i jednak, bo umiejętność jest powiedzenia, dobra, bierzemy negatywny, cyniczny świat, no dobra, no to zastanówmy się, co my możemy tutaj zmienić w ramach tego świata. I to sprawia, że dla mnie Kickdown jest naprawdę bardzo pozytywnym zaskoczeniem i świetnym komiksem. Za to negatywnie, bo tak będę skakał sobie, negatywnie, pozytywnie, negatywnie, pozytywnie. Batman Pełnia. Barnes i Subic, rysunki Subicia, które po pierwsze rysunki mi mega nie podeszły. O, jak mi nie podeszły te rysunki. To jest historia Batmana walczącego z wilkołakiem. Oczywiście, że pojawia się w mieście, że będzie współpracował z nim, kto tam będzie, Etrigan, Demon bodajże, nie pamiętam, ktoś tam jeszcze. Szczerze, fabuła jest wyjątkowo wręcz miałka. Pomaga mu Zatanna i oczywiście John Constantine. Rysunki są dla mnie, gdy tak bardzo skupiamy się, żeby to było mroczne, to moim zdaniem zapominamy o tym, że no, nie samym mrokiem Batman żyje. I dla mnie troszeczkę tak z pełnią jest. Ojeju, jestem mroczny, ojeju, jestem troszeczkę edgy, a Zatanna, seks, John Constantine marzy o seksie z Zatanną, ojojoj. I w tym wszystkim jest takie... Chyba najlepsze słowo to będzie prostactwo. Prostactwo w pisaniu Alfreda, prostactwo w pisaniu Batmana, prostactwo w tym, że nikt nie kuma, kim jest Batman, a jednak wszyscy kumają, kim jest Batman. No i właśnie to, że gdy już oczywiście wykorzystujemy elementy opowieści z Wilkołaka, to musi to być Wolfman Universalu, który wcale nie powinien być Wolf. Możemy tyle rzeczy zrobić. Oni biorą, ej, pamiętacie ten film, który nam wiele zepsuł? I zepsuł filmy na całe stulecie? Weźmiemy z niego ten znak i tak dalej. Ja tak... Ech. Pamiętacie te zasady? Też je zmienimy specjalnie, żeby oczywiście trzymamy się ich, ale gdy nam nie pasuje, to nie trzymamy się ich. Zatem bardzo uczciwie spodziewałem się czegoś dużo lepszego, bo kocham wilkołaki, ale ten komiks mnie zanudził, zmęczył językowo, zmęczył stylem. I znowu skaczemy, za to jeżeli jest jedna rzecz, którą powinniście w tym roku przeczytać, jeżeli chodzi o komiks, który jest superbohaterski, ale nie jest superbohaterski w sensie, nie jest taki kanoniczny w cudzysłowie, to jest nim wreszcie wydana po polsku Nextwave drużyna hejtu, pisana przez Warrena Ellisa. Ja tutaj pokazuję, bo powinniście, zresztą Immonen to też jest znakomity rysownik, Stuart Immonen, więc dostajecie historię, gdzie bierzemy bohaterów Marvela trzecio, czwarto, ósmo, dwudziestoplanowych, między innymi tą babeczkę, którą może kojarzycie z Werewolf by Night, ziomeczka, który, co tam jeszcze, bo nie pamiętam, ale mamy Photon czy Lee, Monikę Rambeau i mamy drużynę, która niby współpracuje z złoczyńcami, ale to nie do końca są złoczyńcy, i muszą przeskoczyć innym złoczyńcom. Nie są traktowani jako superbohaterowie. To jest przepiękne. Mamy tu jeszcze Boom Boom, czyli superbohaterkę z X-Men. Pisane jest to z takim jajem, z takim żartem, z takim pomysłem. Świetne kadry, świetne pomysły, świetne teksty. Czyta się to, ogląda się to znakomicie. Jeżeli macie jeden komiks superbohaterski, który chcecie, żeby dowiódł, że superbohaterstwo wcale nie jest nudne, no to Stuart Immonen i drużyna hejtu to jest to. To jest naprawdę perełka. Warren Ellis zresztą, kurczę, no Warren Ellis prawie zawsze daje mi perełki, więc ja nie jestem specjalnie zaskoczony, ale wow, wow i jeszcze raz wow. Ale to z rzeczy, które no już x lat mają, a i wyszły u nas. I wyszło u nas też kilka innych rzeczy i lada moment dostaniemy ostatni sezon The Boys. Prawda? The Boys wraca z piątym sezonem w kwietniu. I my mieliśmy wydane wszystkie komiksy The Boys po polsku, ale teraz niektóre są ciężko dostępne i tak dalej. I uwaga, wreszcie, wreszcie doczekaliśmy się nowego wydania. Nowego wydania, uwaga, uwaga, w twardej oprawie. W twardej oprawie, chłopaki, wszystkie, na razie zostały wydane pierwsze trzy tomy, więc sobie zobaczcie. Pierwsze trzy tomy to jest to pierwsze tłumaczenie, które będzie różne od tego, co widzicie w serialu. Na przykład tutaj był wymyślony Ojczyznosław. Mamy wiele innych przepięknych tłumaczeń, które niekoniecznie będą pasować do tego, co wam się mogło wydawać. I ja do tego komiksu teraz tak szybciutko wróciłem, bo ja go omawiałem go na kanale, ale dawno go nie ruszałem, przyznaję się. Na pewno może od drugiego sezonu The Boys, może od pierwszego nawet, nie czytałem go. Więc przypomniałem sobie, jak bardzo on, gdy wychodził, był obrazoburczy, a dzisiaj całkiem inaczej go czytamy. I uważam, że to jest fajny w ogóle moment, żeby sięgnąć po te komiksy, ponieważ jeżeli oglądasz serial, a nie czytałeś komiksów, i moim zdaniem większość z was taka będzie, to zobaczenie, jak bardzo szalony, jak bardzo powalony, jak bardzo brutalny, jak bardzo pełen przemocy, pełen seksu, pełen wulgarności jest komiks Gartha Ennisa, bo jak Garth Ennis pisze, to Jezus Maria, a będzie dla was szokiem, ale także, moim zdaniem, inaczej docenicie serial. Od razu przepraszam, pokazałem złe rzeczy swoją drogą. To przypadkiem, trochę przypadkiem. Nie chciałem. Więc trzeba pamiętać, że to wychodzi ponad 20 lat temu, jak dobrze pamiętam. I mamy Gartha Ennisa, który myśli sobie, dobra, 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 nienawidzę amerykańskich superhero, tego słodzenia. Spróbujmy wyrazić nienawiść do superbohaterów najlepiej jak się da. I trzeba przyznać, wychodzi mu to świetnie. I to, co jest moim zdaniem wciąż mocą tego komiksu, nie do końca jest całość, ale poszukiwanie nutek humanizmu, które ukrywa gdzieś tutaj Ukrywa gdzieś tutaj Ennis. To jest ciężkie zadanie, ale wyłapujesz, kogo kocha, oczywiście, że Butchera bardziej niż Hughie'ego, wyłapujesz te momenty, gdzie to jest enisowska wizja świata i w jaki sposób można odnaleźć chociaż odrobinkę czegokolwiek pozytywnego. Łapcie, bo teraz to są fajne, to jest ładne wydanie, twardo ekranowe chciałem powiedzieć, bardzo jestem mądry, twardo ekranowe. Wiele rzeczy, które na przykład wydarzyły się w serialu, tutaj troszeczkę inaczej pokazane, więc linczek oczywiście złapiecie w opisie i obserwujcie, bo pewnie lada moment będzie także konkurs, żeby można będzie wygrać te 3 tomy u mnie gdzieś na Instagramie, na Facebooku, na YouTubie, na Gmailu, nie wiem, gdzieś tam będzie. Ogólnie muszę przyznać, że zapomniałem już, jak bardzo różny jest ten komiks. Na przykład niektóre historie są całkiem inne w trzecim tomie, gdy dowiadujemy się, co się stało w tym samolocie, jak to jest, że ci superbohaterowie wcale nie są tacy fajni. O roli tego starego typa, który ma być Stanem Lee, który ma ogromną kolekcję komiksów i to on pisał i tworzył te wszystkie mity. Coś, czego w serialu nie ma za bardzo, bo jesteśmy w innym świecie. Tutaj będziemy się z czegoś innego śmiać. I jest w tym coś uroczego, wracanie do tego komiksu po serialu i zastanawianie się, który lepiej gryzie Amerykę, gryzie politykę, gryzie społeczeństwo, albo jak bardzo zmieniło się społeczeństwo, że my odpowiedzieliśmy na to zmianami w serialu. Uważam, że jak zamknie się serial po tym 5. sezonie, fajnie będzie spróbować sobie porównać, jakie były wnioski z serialu i z komiksu. Dla mnie serial ma prawo pójść trochę w inną stronę i prawdopodobnie nie będzie aż tak nihilistyczny jak komiks. W każdym razie, zobaczmy dalej. Znowu coś do polecenia, bo obiecałem, że to będzie wielka polecanka i że coraz mniej będę takich super niepozytywnych recenzji dawał. Chociaż mam tu jeszcze jedną rzecz, która jest niepozytywna. Wreszcie dostajemy Milesa Moralesa, Spidermana, duże wydanie, to jest wydanie z Ultimate Świata, pisane, tworzone przez Briana Michaela Bendisa. Brian Michael Bendis dzisiaj często będzie mówić, najbardziej przereklamowany twórca, ale gdy tworzyliśmy świat Ultimate, gdy wpadliśmy na pomysł, dobra, zabijemy Spidermana w tamtym świecie, damy nowego Spidermana, to będzie afrokubański dzieciaczek Miles Morales, a to można powiedzieć, że Brian Michael Bendis był jednym z tych złotych, już nie chłopców, tylko starych, łysych dziadów, no dobra, nie starych, który nie może nic złego zrobić. I moim zdaniem on tutaj dał nam tak wiele znakomitych rzeczy, że to jest wręcz niesamowite, bo genialnie czyta się W cudzysłowie powstanie Milesa. Powstanie Milesa to jak on jest wciąż dzieciakiem, który ma poczucie winy ze względu na śmierć Spidermana, który ma poczucie winy także z innych powodów, który nie czuje się godny bycia Spidermanem. Te wszystkie rzeczy, które tworzą, prawda, ta wielka moc przychodzi, z wielką mocą przychodzi wielka odpowiedzialność, są tu tak znakomicie opowiedziane, tak są autorskie, na zasadzie nie czujesz, że chociaż troszeczkę kradniemy albo robimy nudną powtórkę tego, co było u Spidermana białego, u Petera Parkera, że aż chce ci się to czytać. I muszę przyznać, że ja mam ten tom jako omnibusik i to był jeden z powodów, dla których wciąż wierzę w Milesa i dla których tak jarałem się filmem. Swoją drogą, adaptacja części tych komiksów jest w filmie Spider-Man Uniwersum. I jeżeli chcecie sobie zobaczyć, jak inaczej pokazano bardzo podobne sceny i tutaj Gankę i tak dalej, to naprawdę jest tutaj chociażby macie wujeczka, który jest także w tym w wersji filmowej. Macie to, jak pierwszy raz zrobił się niewidzialny. No, kurczę, polecam, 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 bo to jest złoto, bo to jest złoto, bo to jest diament. Jeżeli patrzymy na takie ważne historie definiujące Spider-Manów, a mamy ich pierdyliard, ja mam chyba z 20 tutaj omnibusów, to wow, jaki dobry jest ten Spider... Jak dobrze zaczął ten nowy Spider-Man. Dla mnie to jest też takie odbicie, ponieważ teraz mamy Spider-Boya, dla mnie nie do czytania. Mieliśmy różne wejścia różnych. Mieliśmy Bena Reilly, mieliśmy Scarlet Spidera, mieliśmy Spider-Man 2099 i chyba żaden z nich dla mnie nie zaczął się tak dobrze z tak wysokiego C, jak z wysokiego C rozpoczął Miles Morales pisany przez Briana Michaela Bendisa. To mówiłem o czym, że będę narzekał, to uwaga, narzekać będę. I uwaga, narzekam i teraz już wiem, mnóstwo hejtu będzie. <laughs> Narzekam na Superman kontra Lobo. To jest od Tima Seeleya. Tim Seeley to także są kreskówki moje ulubione w DC, więc teoretycznie rzecz biorąc powinienem się jarać. To jest historia, gdzie wpadają na siebie wiadomo w jaki sposób i postać, która jest super, hiper, łubu, dubu, starożytną, nie wiadomo jak stara, w jakiś sposób zamienia ich, myli imiona, więc Superman odradza się na Kryptonie, a Lobo, przepraszam, Superman na planecie Lobo, a Lobo na Kryptonie. I obserwujemy konsekwencje tego, czego to prowadzi i mamy z tego troszeczkę, wiecie, nauki. Lobo lepiej rozumie Kryptonijczyków, Kryptonijczycy troszeczkę lepiej rozumieją Supermana, Superman lepiej rozumie Lobo, bo patrzy, jak się ludzie zachowują na jego planecie. I przyznam się szczerze, ja uważam, że Lobo potrafi być znakomitą postacią, ale chyba najlepiej albo w dziecięcej typu Justice League Action, świetny jest Justice League Action, albo gdy jest robiony mega poważnie dorośle. Tu nie jesteśmy ani dorośli, ani poważni, tu jesteśmy tak pomiędzy, pomiędzy i Ja po tym tomie byłem zmęczony powtarzalnością żartów o seksie, o tym, że wszystko trzeba przelecieć, wszystko trzeba upić, jestem najlepszy i tak dalej. Podobnie zabieg, który moim zdaniem mógłby dać nam świetne, zastanawiające efekty, sprowadza się do tego, że Superman jednak, że Kryptoniczycy, przepraszam, że Lobonianie wcale nie są czarnianie, nie są wcale tacy fajni i Superman niespecjalnie dużo tam się uczy, nie ma na przykład takiego większego szacunku dla Lobo czy coś, a z drugiej strony Lobo nie ma też lepszego, nie powinien po tym komiksie mieć na przykład, o, dużo bardziej szanuje Supermana. Jest to troszeczkę taka sieczka, która dla mnie jest takie, wiecie, 3 na 6, takie middle of the road, takie 5 na 10, które tak okej, nie okej, okej. No nie, nie, zdecydowanie nie będę do tego wracał. To nie dla mnie, to jest może najlepsze określenie. Dużo bardziej z tego typu komiksów, takich troszeczkę Elseworldów, to wolę to. Dostaliśmy też Supermana ostatnie dni Lexa Luthora, tym razem od Marka Waida. Bardzo lubię Marka Waida, chociaż potrafi bardzo zawieść mnie. Lubię jego podejście do Daredevila, czyli troszeczkę lżejsze, szalone, potem trochę już jest gorzej, ale początek, rozluźnienie jest super, jego nowa seria World Finest jest super. I tutaj bierzemy historię, że Luthor zaczyna umierać. Coś, co mieliśmy już w kilku wersjach, chociażby w Justice League Gods and Monsters. Gods and Monsters to jest Justice League Gods and Monsters, wersja Bruce'a Timma, gdzie mamy innych Supermanów i tak dalej. Coś, co też mamy teoretycznie w Czerwonym Synu. Coś, co mieliśmy troszeczkę w ostatnich dniach Supermana, prawda? Ultra Superman. Więc znamy ten temat tego umierania i co to znaczy z Legacy, jaka będzie spuścizna po Luthorze. Więc Luthor prosi Supermana: uratuj mnie, chłopie, bo umrę. I Superman wbrew całemu światu zabiera się za próbę ratowania umierającego Luthora, który może mieć tydzień tylko do życia. I podróżują przez cały wszechświat, poznają się lepiej, jednocześnie Luthor musi być zderzony z tą wielką postacią, która jest taka idealna, a jej tak nienawidzi i tak dalej. Ja muszę przyznać, bardzo dobrze bawiłem się na tym jako Elseworldzie, który dodaje nam jeszcze wątek, że oni kiedyś byli połączeni, co przypomina nam troszeczkę serial Smallville i wyraźnie zbudowane jest to na takim świecie Smallville'owym, ale jest w tym urok taki tego, co jest najlepsze w Luthorze. Najlepsze zrozumienie Luthora jest takie, że to nie jest skurkowaniec tylko skurkowaniec, że on nie jest tylko haha, zabijam Supermana, teraz będę zabijał innych, wiecie, że on jednak ma, że ziemia się dla niego liczy, że liczy się dla niego, że nawet jeśli to będzie ziemia pod nim, że ma coś z Dooma nawet przez chwilkę, gdzie Doom nie jest po to, żeby niszczyć, tylko żeby rządzić, żeby dominować, a jak dominować, nawet mu zależy troszeczkę, ja wiem, zależy jakiej wersji, na poddanych, ale to muszą być jego poddani, nie mogą być jemu równi. Więc ta przemiana, którą tutaj dostajemy, która tutaj zachodzi jakaś tam i ta droga właśnie nauczenia się jednego o jednym, drugiego o drugim, Jest znacznie ciekawsza niż Lobo i Superman w tym poprzednim komiksie, więc jak mam takie zderzenie, kogo wybrać, no to kurczę, wybieram Ostatnie Dni Supermana 4 razy nad Superman kontra Lobo, chociaż jestem przekonany, że wiele osób będzie się dobrze bawić, bo będzie się śmiać. I tutaj dla mnie Lobo staje się Deadpoolem DC, co dla mnie jest dużym błędem. To nie powinien być Deadpool DC, jeżeli jest do niego sprowadzany, to staje się, przynajmniej dla mnie, staje się nudny. Zostały mi 4 rzeczy. Jezus Maria. Mam nadzieję, że umknę. Że wyrobię się w 30 minutach. Patrzę, coś pewnie zapomniałem, bo tam leży moja kupa komiksów i oczywiście, że pewnie zapomniałem, ale już nie mam siły się... A, tutaj jeszcze sięgnę do tego, dobra. Ameryka. I to jest coś ciekawego. Dowiedziałem się o tym na MFC, że wyszło takie coś. Myślę sobie, no co to w ogóle jest? I to jest od Piotra Dumały, więc mamy w ogóle jeszcze polskiego artystę. I to nie wygląda jak komiks, bo to nie do końca jest komiks. To są storyboardy. Storyboardy to są rysunki do filmów. No nie? Jeżeli robisz film, to robisz z reguły, większość autorów robi storyboardy, czyli każda scena jest pokazana. I tutaj mamy podobnie, na podstawie powieści Franza Kafki, Ameryka. Dostajemy storyboardy odrobinkę przeredagowane, przerysowane, przerobione na ten komiks. Więc to jest fenomenalna rzecz, bo jest bardzo ciężko oceniać komiks, który składa się ze storyboardów, bo to nie jest to samo. Ja nawet robiłem wywiady, gdzieś na kanale znajdziecie, ze storyboardzistą, który jest byłym komiksiarzem i ja pytałem go o to przejście, jaka to jest ogromna różnica, bo myślisz wizualnie, co pokazać, co potem reżyser będzie próbował dać jakąś wizję, a nie jak opowiedzieć fabułę. Zatem fascynujący jest ten komiks z tej perspektywy, żeby zastanowić się przy okazji, przy storyboardach liczy się tempo, a nie liczy się dokładność. Czyli czasem brzydkie rysunki są najlepsze. Tu Piotr Dumała ma swój styl, ale to nie są robione na odpierdziel rysunki, więc to też nie jest tak, że nie rozczytasz niczego, fujka. Ale zderzenie z próbą adaptacji Kafki na film, który został przełożony na komiks, jest ciekawym doświadczeniem, jest trudnym doświadczeniem trochę, bo także styl Dumały nie jest dla każdego. Ja przyznam się szczerze, czasem czuję, że jestem zagubiony trochę w tych cieniach i szczególnie gdy chciałbym zobaczyć więcej na tych twarzach, więc te twarze Piotrka Dumały mogą was po prostu odrzucić. I może was to też po prostu odrzucić, że powiecie, ale to nie do końca jest taki prosty komiks, ja wolałbym zwykły komiks, ale dla fanów, którzy chcą zrozumieć, na przykład tutaj zobaczcie, jak wygląda, tu mamy zdecydowanie mamy zbliżenie na rękę, zbliżenie z ruchem, to ja tutaj możesz wykumać, co reżyser chciał pokazać, no nie, że mamy złapanie, czyli zbliżenie na rękę, mimo że są tutaj bliżej, zbliżenie, mamy ruch pewien zrobiony, odejście na twarz i reakcja. Kurczę, tak się kręci sceny filmowe, zatem Ameryka, po pierwsze dla fanów Kafki, bo Kafka przekładany na komiks, Po drugie, dla ludzi, którzy jarają się rzemiosłem trochę. Moim zdaniem dla reżyserów, czy też ludzi, którzy jarają się kinem, to będzie znakomita, znakomita rzecz. I zostały mi dwie rzeczy, tym razem tych takich seryjkowych, które, jak wiecie, już staram się troszeczkę odkładać. Co ja tutaj w ogóle... Aha, oczywiście. Już wiem, miałem narzekać. Przeznaczenie X, bo tutaj mamy Wolverina, który jest z... Gdzie ty jesteś, gnoju? Z Deadpoolem. Z Deadpoolem są i są razem, mają zadanie do wykonania i ja się czuję beznadziejnie. Beznadziejnie się czuję, gdy muszę się męczyć z Deadpoolem. Ostatnio naprawdę nie jest to dla mnie szczególnie fajne. Benjamin Percy jest tutaj scenarzystą i bardzo uczciwie pozwolę sobie tylko powiedzieć, jeżeli jest tutaj coś przekonywującego, bo razem wyruszają na misję, Deadpool marzy, żeby dołączyć i żeby zostać przyjętym na Krakoę, próbuje się tam wkraść, nie każdy go przyjmuje, wszyscy mówią nie, nie zasługujesz, bla bla bla. Jakoś razem są na misji. I między innymi, jeżeli jest coś zabawnego, to może być właśnie ten kadr, czyli połączenie troszeczkę takie bady horrorowe, ale szczerze... Nie, szczerze niestety to nie jest kompletnie, kompletnie komiks dla mnie. I to też jest, jak rozmawialiśmy w tym roku kilka razy, coraz bardziej odpływam od tych rzeczy, bo czuję się... Mam tam pewien problem. To przeczytałem jakiś niecały miesiąc temu i to był pierwszy komiks, który trafił na kupkę do nowej komiksowej polecanki. I siadając dzisiaj rano, tak przeglądam komiksy zawsze szybciutko, żeby okej, dobra, to było o tym, to było o tym, to było o tym. Spojrzałem na to i tak, przecież ja ciebie nie przeczytałem. Przeglądam, przecież ja ciebie nie pamiętam. I jeżeli komiks w ciągu miesiąca wyparowuje ci z głowy, to nie jest dobry znak. To kompletnie nie jest dobry znak. I przedostatnia, bo tu mam jeszcze jedną rzecz, niespodziankę malutką, chociaż zaraz pokażę jeszcze tą, tylko tak sięgnę daleko, tam gdzie wzrok nie sięga. To jest Batman, tom czwarty, pisany przez Chipa Zdarskiego, Joker rok pierwszy, który dzieje się w dwóch czasach. I w ogóle ja chyba odpadam i muszę przyznać, chyba nie omawiałem większości tomów Chipa Zdarskiego, który nieźle pisze, bardzo lubię, jak on pisze Gacka. Tutaj mamy sytuację, w której Batman przez Jokera jest zmuszony do idealnej walki, do walki z samym sobą, która jest w jego umyśle, ale to jest przeniesione też na ciało, ciało, które jest cybernetyczne i mamy mnóstwo różnych wersji Batmana i Batmana, którego głównym problemem jest pokonanie samego siebie. Bardzo fajne. Druga perspektywa czasowa to przenosimy się właśnie do pierwszego roku Jokera, gdzie dostajemy typa, który szkolił Batmana, który teraz myśli sobie, okej, to ja wyszkolę tego Jokerasa, ja zrobię z niego tego, kim jest na dzisiaj. Jest to bardzo sprawnie pisane, więc to, co mnie przekonuje, ja nie lubię, uważam, że rok pierwszy, rok drugi, rok zerowy i tak dalej. Większość tych komiksów zawodzi. Ogromna większość z nich. Oczywiście niektóre będą super, ale ogromna większość jest nie najlepsza. Widzicie, że mamy tutaj te nawiązania do, Boże, do Alana Moore'a i te I te wszystkie kwestie gangu czy Red Hooda. I tutaj szczerze ja czuję się troszeczkę tak, że mam momenty, gdzie mówię wow, świetne pomysły, zabawa z Gordonem i Gordon, który troszeczkę zaczyna uczyć się, że jestem w stanie wygrać cokolwiek w tym pieprzonym mieście. Świetnie. Joker bardzo dobrze pisany i jakoś to chyba może być jedna z najciekawszych form próby radzenia sobie z tym spuścizną, że mamy trzech Jokerów, ale nie mamy, ale teraz jest jeden, ale to nieprawda i ble, ble, ble. Nie zdziwię się, jeżeli ten komiks będzie miał wielu fanów, bo Zdarsky, nawet jeżeli scenariusz nie za bardzo im podchodzi, nawet jeżeli w ogóle wchodzisz w czwarty tom, bo ja wcześniejsze czytałem kawał czasu temu, jakoś ten czwarty mi po prostu trafił pod ręce, to ładnie się odnajdujesz. Szacuneczek, że potrafisz tak fajnie wrzucić ciebie jako czytelnika i nie sprawić, że jesteś totalnie wyrwany ze świata. Przedostatnia rzecz, której się troszeczkę nie spodziewałem. Dostałem w poczcie i chwalę się wam, bo nie umiem tego ocenić. Gothic, oficjalna książka kucharska. Nie grałem w Gothica, więc za cholerę nie wiem, co to ma być. Masz tutaj jakieś faktyczne rzeczy, które możesz ugotować. Faktyczne przepisy. Nie wiem, czy to jest fajne, nie wiem, czy to jest ciekawe, bo jak ja mam, wiecie, masz tutaj jakieś jaszczurzy ozór, olej roślinny, kości wołowe, cebulę, pęczek włoszczyzny. Nie ma tak, że to nie jest tak, że coś, czego nie ma, co nie istnieje, tylko możesz zrobić sobie jaszczurzy ozór. I nie umiem powiedzieć, bo są tego typu, jest księga, wiecie, są jakieś tam Harry'ego Pottera i tak dalej. I nie wiem, czy to jest coś ciekawszego. Musiałbym zacząć robić, musiałbym zacząć to piec, gotować i tak dalej. Jest to dziwactwo, ale coś czuję, że fani Gothica będą zainteresowani. To, co mnie bardziej zastanawia, to czy ktoś z was to ma i czy robił jakieś dania z tego. To jest dla mnie dużo, dużo, dużo bardziej fascynujące. Ognocierniowy placek. To wygląda jak bardzo nieudana wersja placka ziemniaczanego. 300 gram mąki, łyżeczka proszku do pieczenia, łyżeczka oleju, 200 ml jogurtu naturalnego, 4-6 kropli fioletowego barwnika spożywczego. No luzik, luzik, no kurczę. Dziwna rzecz, ale chciałem wam się tym pochwalić. I na sam koniec, bo zapomniałem, bo oczywiście, że zapomniałem. To dostałem od Egmontu, przyznam się szczerze, że nawet nie miałem planu, takie podsumowanie roku dostałem Nasza urocza Daisy. I szczerze powiedziawszy, trochę jestem w szoku, w sensie, po pierwsze, bardzo ładne wydanie, nie oszukujmy się, ale strasznie dawno, ja tego nie przeczytałem w całości, przeczytałem kilka stron raptem, ale to było dla mnie mega dziwne doświadczenie i zastanawia mnie, czy Ta seria, która od kilku lat mega piękne wydania Kaczora, kiedyś dobiją do końca, czy jesteśmy skazani na to, że na cudowne wydania, gdzie możemy się troszeczkę już zatopić. Tu mamy to, co jest tutaj ważne, to to, że przeskakujemy przez różne czasy. Zresztą to widać w rysunkach chociażby, prawda, że tutaj gdzieś tu miałem napisane, mamy historię. Fajna rzecz, no nie? Ale jestem po prostu trochę w szoku, bo jeżeli ktoś by mnie zapytał, Julian, jaki komiks będziesz miał na koniec roku w swoich szponach, na swojej półce do przeczytania, nikomu z was bym nie odpowiedział, że to będzie nasza urocza Daisy. Kompletnie nie. Kompletnie się nie spodziewałem, że dostanę to od Egmontu, za co bardzo dziękuję. Jestem pewny, że coś tutaj jeszcze mnie boli. Jestem pewny. Pamiętam, że miałem wam omówić, i to jest moje przeprosiny dla was oglądających tę serię. Miałem wam omówić, Boże, Spawna, nie Kinga Spawna, tylko tego Gunslingera. I porównać go do mojego wydania ekskluzywnego Spawna, który moim zdaniem jest 1000 razy lepszy i pokazuje, że to wydanie jest średnie. Ale szczerze, utknąłem na pierwszym tomie, który jest tak nudny, tak beznadziejnie napisany, że, a chciałem oba omówić tomy, że sobie poczeka. Nie śpieszy mi się totalnie, pewnie wcześniej czy później jakoś go omówię. I tyle z mojej strony. Dziękuję wam bardzo. Dajcie znać, co na przyszły rok, jak wyglądają moje plany komiksowe na przyszły rok. Mniej takich właśnie seryjek, czyli mniej prawdopodobnie czegoś takiego, jakiegoś ongoingu. Zdecydowanie więcej komiksów, które gdzieś na przykład wyciągnąłem z... bo leżały koło mnie. Ja tutaj mam jeszcze jakieś rzeczy, które gdzieś mi siedzą w głowie. Ostatnio była Jessica Jones, teraz widzieliście, są chłopaki, które wróciły, więc dużo więcej takiego gawędziarstwa komiksowego będzie i chyba w tę stronę będę szedł. Raczej nie ma we mnie ciśnienia, żeby pierdyliard komiksów omawiać. Możliwe, że będzie w komiksowej 5 komiksów, a na przykład ciekawsze dla mnie perspektywy. Zatem, no cóż, czekam na wasze zdanie. Dziękuję wam za kolejny rok na komiksowym odpowiedniku Brud z Kosmosu. Wyraźnie muszę się czegoś napić. Dajcie znać, co z tego wam się podobało. Czekam na tych, którzy tam będą bronić Supermana kontra Lobo, albo na tych, którzy powiedzą o gotowaniu Gothica i o naszej uroczej Daisy. Do zobaczenia w 2026 roku. Trzymajcie się. Na razie. Tu, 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 tu. Tu, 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 Jurassic Park.